Nietypowa sytuacja w pierwszej lidze. Stracili punkty przez zmianę. Miało to miejsce w 27. kolejce na zapleczu Ekstraklasy w starciu Górnika Łęczna z Kotwicą Kołobrzeg. Nie wiem, czy wiecie, ale w jednym momencie na boisku w pierwszej lidze, w jednym zespole, może maksymalnie przebywać dwóch piłkarzy spoza Unii Europejskiej. We wtorkowym meczu od pierwszej minuty w składzie Kotwicy pojawił się Brazylijczyk Lucas Ramos. Spotkanie zakończyło się remisem 0-0, więc Kotwica zdobyła cenny punkt, tyle że kosztowna pomyłka poskutkowała porażką. W 67 minucie z ławki rezerwowych podniósł się Wsiewołod Sadowski z Białorusi, więc limit zawodników spoza UE został wypełniony. Kwadrans później trener Piotr Tworek wprowadził na murawę Japończyka Yudaja Nawatę, a na boisku zostali Ramos i Sadowski, co poskutkowało walkowerem. Co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj ten profil.